Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Persona 4. I przede wszystkim podstawowe pytanie, które musimy sobie zadać. Czy ktoś pojawi się na kanale Północny? W końcu od dawien dawna nie padało o tej porze. Więc może już ten, który nadawał ten program, dał sobie spokój. Także dajcie mi chwilę. Czekamy i oto północ. I ktoś się pojawił. Wygląda to na faceta, w dodatku ucznia. Kiedyś już widziałem kogoś z tak zwisającą kurtką. Powiedziałbym nawet, że w jakichś wiadomościach, ale powiem tak, bez dokładnych szczegółów nie będę tego robił. O super, nie chciałem do niego dzwonić, to dzwoni do mnie.
もしもし、見たか？
Hej, ty widziałeś to? Nie, nie widziałem.
どう思う？
Więc co sądzisz? To był raczej chłopak, nie? Ej, nie, to była dziewczyna przebrana za chłopaka.
けど人相まではわかんねえな。
Chciałbym mu powiedzieć, jak on dokładnie wyglądał.
明日みんなで 詳し い こと話そうぜ。
Spotkajmy się jutro i porozmawiajmy o tym trochę więcej. Okej.
それでは稲葉市連続誘 拐殺人事件特別捜査会議を始めます。
Okej, w takim razie odbędzie się teraz spotkanie na temat naszej sprawy seryjnych porwań zabójstw w Inabie.
長っ。
Dobra, daj spokój! Nie musisz się z tym tak obwieszać w dodatku. Najlepiej jeszcze, żeby wszyscy o tym usłyszeli dookoła.
あ、じゃあ ここは特別捜査本部。
A, więc w takim razie to jest nasza specjalna baza, czy nie?
おお、それそれ、天城うまいこと言うな。
W sumie dobrze powiedziane, Yukiko. A, czy na pewno chcemy traktować zwykły bar z jedzeniem jako taką bazę?
特別捜査本部。
Specjalna baza.
ああ、そう聞くと惹かれるもの
Brzmi nawet interesująco. No widzisz, na ty się zgadzasz.
つうわけで、昨日 の夜だけど。
Okej, jeżeli chodzi o to, co widzieliśmy ostatniej nocy. Cóż, wydaje mi się, że wiem, kto to był, ale może wy macie jakieś pomysły?
が。見た見た。
Ja też go widziałam.
顔はわか ん なかったけど、あれ、男 だったよね。
Cóż, nie mogłaś się dokładnie mu przyjrzeć, ale to był chłopak, nie? A jeżeli ktoś jeszcze raz się mnie zapyta o takie oczywiste rzeczy, to chyba umrę. No i dla mnie to wyglądało jak uczeń jakiejś szkoły wyższej.
私もあんな風に映ったんだ。
A więc to tak wyglądałem w telewizorze.
Ha?
でも待って。
Chwileczkę.
被害者の共通点って、一 件 目の事件に関係 す る女性じゃなかったっけ？
Czy oni wszyscy nie mieli do tej pory czegoś wspólnego? Wszystkie ofiary do tej pory były kobietami powiązanymi z pierwszym wypadkiem.
だと思ったんだけどな。
Tak myśleliśmy. No i tyle by było. I to było na tyle, jeżeli chodzi o tą waszą teorię.
でも、ま だ映ってた のが誰なのかはっきりしてない。
Ale nie wiemy dokładnie, kogo zobaczyliśmy. Ano, mam podejrzenia, ale nie będę się przecież z nimi dzielił, daj spokój.
確 か私 の 時は、事件にあった 夜から真夜中テレビの内 容変わったんだよね。
W moim przypadku obraz na kanale północnym zmienił się, kiedy zostałem porwana, tak?
ああ、急にはっきり映って、内容もバラエティみ たいのになった。
Tak, nagle zupełnie się oczyścił i program wyglądał trochę jak niskobudżetowe show.
今思えば、クマ の言った通り、中 の天城が見えち まってたのかもな。
W sumie może Teddy miał rację, może widzieliśmy tą drugą Yukiko z tamtego świata.
でも、昨日 見えた男の人、はっき り映らなかったでしょ？
Ale tym razem nie mogliśmy jeszcze zobaczyć, kto to jest. Uwaga! Żelazna logika! Może to oznacza, że jeszcze go tam nie ma.
もしかしたら、今はまだ あっ ち に 入って ないんじゃない？
Kurde, myślałem, że tylko ja na to wpadnę.
それなら、あ の男の人。
Jeżeli tak, w takim razie... Na razie jest bezpieczny.
うん。可能性高いと思う。
Oho, chyba możemy to założyć. Tylko z podkreśleniem na słowo na razie. Bo to, że jest bezpieczny teraz, nie oznacza, że będzie bezpieczny jutro.
誰なのか分か れば被害 に 遭う前に 先回りで きるんじゃないかな。
Jeżeli my dowiemy się, kim on jest, może uda nam się zapobiec porwaniu. Mhm. To było zbyt proste.
ああ、うま くいけば、犯 人とか一気にわかるかもしれない。
Tak, a jeżeli wszystko pójdzie dobrze, możemy przy okazji złapać porywacza.
はあ、けど、ま ず誰か わかんないことにはな。
Ale żeby to zrobić, musimy wiedzieć, kim jest ta osoba, która pojawiła się na kanale.
悔しいけど、とりあえずもう一晩く ら い様 子を見てみるし かないな。
Cóż, ciężko mi to przyznać, ale chyba musimy poczekać do następnej nocy i zobaczyć, co się stanie. W takim razie, jeżeli mój tok myślenia jest poprawny,
ってことはつまり、私の推理が正しければ、映像は荒く、確か なことは言えな いが、あれはどうも男子生徒だと思 われる。
już ciężko było stwierdzić, bo ten obraz był trochę rozmyty. I nie możemy mieć pewności, ale możemy z pewnością założyć, że był to mężczyzna.
しかしそれだと、これまでに 立てた予測とは食い違う。
Ale jeżeli tak właśnie jest, to zupełnie zmienia postać całej sprawy.
個人の特定がまだ できないので、つまりは、も う少し 見てみる しかない。
Skoro nie możemy zidentyfikować osoby w tej chwili, nie mamy wyboru, tylko czekać, aż stanie się coś jeszcze. Właśnie to powiedzieliśmy.
全部今言ったじゃねえか。
うっさいな。
Cicho! <laughs> O Boże, jeżeli ona znowu zacznie się śmiać. <laughs> Jesteś taka zabawna, czy nie? Czy to było naprawdę zabawne?
うしよう、つまに。
Yukiko, uspokój się.
出たよ。
Znowu.
ごめん。
Przepraszam. <laughs> Nie.
なるほどな。
Ale tak naprawdę jest Yukiko.
天城って 実はこういう感じか。
Kto by pomyślał? No, szczerze mówiąc, to jest trochę zaskakujące. A żeby śmiesznie ze wszystkiego.
つか、映ったあの男 の子、どっ かで見た気すんだよね。
Tak przy okazji, skoro przy tym jesteśmy, o tym chłopaku, mam takie przeczucie, że już gdzieś go widziałam. Ja też, kurde, nie jestem sam.
そ れも、つ い最近。
Już myślałem, że to tylko moje schizy. I to w miarę niedawno.
あ、里中も思う か？
A ty też? W sumie myślałem o tym samym.
そうなんだよ。実は俺も昨日から考えてたんだけどさ。まあとにかく、今夜またテレビ チェック。
Cóż, zobaczmy, co będzie w telewizorze dzisiaj i pomyślmy o tym jutro.
で また明日、み ん なで考えようぜ。
Yukiko, daj spokój!
まったく、いつまで笑ってんのさ。
Kiedy przestaniesz, ty cholera hieno?
爆笑大魔王が。
<laughs> Dobre cię, dobre. To nie miało być dobre. Jeżeli ona się śmieje nawet z tego, że ktoś się obraża. Uj. Ej, zgadnijcie. Chciałbym mu coś zrobić. Coś, co nie jest sprawdzeniem telewizora. Ale... No to już nic, tylko poczekać do tej północy. Prawda? No to samo. Tylko że to chyba bardziej wyraźne i przede wszystkim widać, co ta postać robi. I przede wszystkim widać, że to jest kanji. Jeżeli ktoś mi w tej chwili próbuje wmówić, że to nie jest on, po tej kurtce, którą nosi, że tak to ujmę, bez rąk, po tej koszulce z robią czachą, po tym, że widzisz nawet odrobinę jego twarz. Nie, wciąż nie wiem, kto to.
見たか？
Widziałeś to? Nie, tak tylko spałem, obudziłeś mnie, szujo. Moim zdaniem to jest kanji, wiesz?
ああ、やっぱそうだよな。
Tak, też tak myślę.
どっかで見たな と 思っ てたけど。
Wiedziałem, że już gdzieś go widziałem. Był w TV ostatnio.
テレビだよ、テレビ、特番。
Przy okazji tego ostatniego reportażu.
カメラに、うわーとか飛んで、超怖 えの。
Jest straszny. Krzyczę nawet do kamery, żeby zjeżdżali. No, serio.
よし、これで目星ついたな。
No, wreszcie mamy jakąś poszlakę. Spotkamy się jutro, okej?
明日またみんなで話そうぜ。
Jutro jest poniedziałek.
あ、そうだ。
Dobra. A, tak.
話全然変わるけど、電話ついでに聞いていいか？
Skoro już przy tym jesteśmy. Właściwie to nie dotyczy Kanjiego, ale skoro już tu jesteś, chciałem cię o coś spytać. Ha?
こないだから言おうと思ってたんだよ。
Chciałem się spytać o to już od pewnego czasu.
お前さ、天城と里中のこと どう思う？
Więc co sądzisz o Yukiko i Chie?
ぶっちゃけどっちが好み？
Znaczy, powiedz sobie szczerze, kto jest w twoim typie? Parodiując komiks. Chie. Stek, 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 stek. Yukiko. <laughs> Obie. O Boże, moja głowa. Żadna. Niby jest taka opcja, ale nie oszukujmy się. Czy jestem na tyle głupi, żeby zostawić to przypadkowi losowemu? Nie. Chie. Nie
マジで？お前そっち系か。
będę się przed wami tłumaczył, jeżeli komuś zależy, to z chęcią napiszę. Ale po prostu nie lubię tak na bieżąco mówić, dlaczego to, dlaczego coś innego. Jeżeli mam chwilę na zastanowienie się, to okej. Po prostu Chie bardziej przypadała mi do gustu pod względem charakteru. Jest taka bardziej żywiołowa i sympatyczna jak dla mnie. Ale co ja się znam. Serio? To jest takie dziewczyny ci się podobają?
まあ確かに いいやつだよな。
Cóż, jest wspaniałą dziewczyną.
一緒にいる と 面白いし。
I jest z nią naprawdę fajnie. A coś ty myślał, że będę chciał lecieć na Yukiko?
まあ心配しなくても、もちろんこれ 内 緒にしとくか らさ。
Ale nie martw się, to tylko między tobą a mną. Jezu, cała szkoła będzie plotkować. Ej, słyszałeś? Komu się Chie podoba? Tak, komu? A temu nowemu, co przyszedł. I tylko będzie Yosuke! No dobra, może aż tak, że nie będzie. Okej, do jutra. Mam nadzieję, że on naprawdę tego nie zrobi.
昨日の彼、やっぱ彼だよね。
Ten, którego widzieliśmy ostatni raz, to ten chłopak, prawda?
辰巳幹事か。
Kanji Tatsumi.
見るからに 絡 みにくそうだよな。
Cóż, nie wygląda na jakiegoś społecznika.
てか、すっげえ怖 い人なんじゃないの？
Cóż, to jest lekkie niedomówienie.
この前の特番 で 見た？
Czy on nie jest naprawdę przerażający? Widzieliście wiadomości?
ああ、見た見た。
A no.
暴走族の番組？
Tak nawiasem mówiąc,
私も見たよ。
czego to się można nauczyć? Mite mite to jest look look, czyli czas teraźniejszy. Mita mita, czas przeszły. Nauka japońskiego z wersją Undubbed. Macie na myśli ten reportaż o gangach motocyklistów? Też go obejrzałam.
あの子、小 さ い時 はあんな風じゃなかったけどな。
Nie był taki, kiedy był młodszy. Wait, ty go znałaś.
ユキコ、彼のこと知ってんの？
Znasz go, Yukiko?
今は全然話さなく なっちゃった。
Aha, ale nie rozmawialiśmy już od dawna.
あの子の家、染め物屋さんなんだけど、昔からお土産品仕入れてんの。
Jego rodzina prowadzi sklep papierniczy i byliśmy ich klientami od wielu lat. Mam dziwne wrażenie, że coś się robi źle. Papierniczy, włókienniczy, jeden grzyb. Tak, tekstil to włókienniczy i miałem takie dziwne przeczucie, że papierniczy tutaj trochę nie pasuje, zwłaszcza do takiej gospody, jak prowadził yukiko. Textile Shop, sklep włókienniczy, przepraszam, poprawiam swój błąd.
だから今も、カンジ 君のお母さんとはたまに 話すよ。
Więc rozmawiam z matką Kanjiego od czasu do czasu.
あ、染め物 屋さん、これから行ってみる？
A może byśmy tam sobie poszli? Moglibyśmy z nim porozmawiać osobiście.
話くらいは聞けるかもしれないし。
Aha, porozmawiać, prędzej uciekać przed nim.
そうだね。
To nie brzmi źle.
最近なんか変わったことはないかとか。
W najgorszym wypadku zapytamy, czy ostatnio coś dziwnego się nie stało.
本人に直で コンタクトす んの は怖い けど、さすがに自分家の店先なら暴 れないっしょ。
Cóż, wolałbym na niego nie wpaść w ciemnej uliczce, ale raczej niczego nie odwali w swoim własnym sklepie.
よし、じ ゃあ 今から行ってみるか。
No okej, w takim razie chodźmy. Czy my naprawdę uważamy, że to jest bezpieczne?
危なくなったら男 衆よろしく。
A jeżeli zacznie się robić niebezpiecznie, liczymy na was. Au. Au. Kanji jest trochę posturny, a ja takie trochę chucherko. A?
こんにちは。
Dobry.
あら、ゆきちゃん、いらっしゃい。
A, Yuki! Jak miło cię widzieć.
それじゃあ 僕はこれで。
W takim razie proszę mi wybaczyć, proszę pani.
あんまりお役 に 立て な くてごめんね。
Cóż, przykro mi, że nie mogłam ci bardziej pomóc.
いえ、なかなか興味深かったです。
A, nie ma sprawy. Dasz mi dużo do myślenia.
ではまた。
Dzięki. O Jezu Chryste. Właśnie sobie zdałem sprawę z pewnego drobnego problemu. Tłumaczenie w wypowie. Ciekawe, kto to był. I wonder.
なんだ変なやつ。
Co z nim jest i tak? Dziwak. O, żebyśmy to my byli normalni.
見ない 顔だよね。
Nie wiem, nigdy go nie widziałem.
ゆきちゃん相変わらず綺 麗ね。
Yuki, jesteś urocza jak zawsze.
お母さんの若い頃に似てきたわよ。
Zaczynasz przypominać mi swoją matkę, kiedy była młoda.
今日はどう した の かしら。
Jak mogę ci dziś pomóc?
お友 達とお 買い物？
Przyszłaś na zakupy z przyjaciółmi?
あ、いえ、その。
No cóż, jakby to ująć... Przejdźmy do rzeczy. A, takie tam bla bla bla.
あれ、このスカート、これ、どっかで見たよ うな。
Ha, ten szalik. Już go gdzieś widziałam. A że który szalik? Masz tamten?
Ha?
ん？
W sumie masz rację.
ああ、見覚えあんな。どこ で 見たっけか。
Gdzie to mogło być? Mam dziwne wrażenie, że ten szalik też już gdzieś widziałem, tylko to nie było dobre wspomnienie.
わかった、あそこだ、テレビの中。
A! To było w tym miejscu! W TV!
そうか、顔なしのポスターあった部 屋の。
Masz rację! Ten pokój z beztwarzowymi plakatami.
ってことは、山野 アナの？
W takim razie to jest dziennikarki.
あなたたち、山野 さんとお知り合い？
Czy jesteście znajomymi pani Yamano?
あ、ちょっと。
Cóż, w pewnym sensie. Znajomymi przez pracę, że tak to ujmę. Jeżeli można nazwać pracą.
もしかして山野さん、こ れと 同じの持ってました？
Czy pani Yamano miała taki szalik?
ええ、それ はもともと 彼女に頼まれたオーダーメイドだったの。
Tak, to było specjalne zamówienie, które złożyła.
男物と女 物のセットだ ったんだけど、やっぱり片方しかいらないって言われてね。
Zamówiła właściwie parę, ale ostatecznie chciała tylko wersję damską.
仕方なくもう一枚 はこ う して売りに 出してるのよ。
Cóż, nie mieliśmy wyboru i musieliśmy sprzedać ten oddzielnie. O mamo, więc jest powiązanie z pierwszą sprawą.
あいよ、最初の事件 と関係あるじゃん。
I co teraz?
どうしよう。
どうしよう って。
Skąd ja mam wiedzieć? Może uznamy, że to jednak był przypadek? Może?
毎度、お荷物です。
Aby... Dostawa dla Tatsumi.
あ、はい。
A, już idę!
ごめんなさい。
A przepraszam, musicie mi wybaczyć.
ちょっと外 すわね。あ、いえ、私た ち もう 帰りますから。
A, nie ma problemu, i tak już mieliśmy wychodzić.
おばさん、また今度ね。
Obiecuję, że jeszcze przyjdę.
そう？
Tak?
じゃ あ、お 母さんにもよろしくね。
W takim razie pozdrów swoją matkę. Już nie ma sprawy. I tak zapomnij. Mamy ważniejsze sprawy na głowie.
ここもやっぱり最初の事件と繋がってる。
A, naprawdę jest powiązanie.
けど、たかがスカーフだろ？
Ale to tylko szalik. Czy morderca namierzyłby kogoś tylko przez coś takiego?
こんなんで狙うか？くそ！
Cholera, co tu się dzieje?
どういうことなんだ。
Nie takie dziwne rzeczy się już działy na tym świecie, yosuke.
とにかく、外出て 話 そうぜ。
Okej, porozmawiajmy, ale na zewnątrz. A że co, że na zewnątrz będzie bezpieczniej?
あれ、カンジ君だ。
Ha? To kanji.
お前ら、隠れろ！
Ha? Szybko, chowam się!
これ、どう見 ても丸 見えなんだけど。
Nikogo nie oszukasz, wiesz?
聞 こえねえっつの。
Nie mogę usłyszeć, co mówią. Ładnie tak posłuchiwać, ale w sumie lepsze to niż gdybyśmy mieli im po prostu dać gadać, a my byśmy nic o tym nie wiedzieli, zwłaszcza, że ten detektyw wygląda dosyć podejrzanie. Przynajmniej wygląda na detektywa.
ああ、明日な ら別にいいけどよ。
I jutro może być...
あ、学校？
Ha? Szkoła?
も ち ろん行ってっけど。
Oczywiście, że chodzę do szkoły.
じ ゃ あ明日の放課後、校 門まで迎え に行くよ。
W takim razie spotkam cię przy bramach po szkole jutro. Ha, to było dziwne.
Czy on mówił, że jest mną zainteresowany?
興味って言っ た か、あ いつ。
Gdyby nie to, jaką osobą jest Kanji, to bym się powstrzymywał od rzucania jakichkolwiek żartów na tle seksualnym. Ale jest chłopakiem, ja jestem chłopakiem, ale jest zainteresowany mną?
男の俺に興味。
O czym to ja przed chwilą mówiłem? A?
何 見て んだ
Na co się do cholery patrzycie? Ta.
ビビったー。
O Boże, jak mnie to wystraszyło.
テレビで見るよか迫力あんね。
Jest nawet gorszy osobiście niż w telewizorze. Niż w TV, Boże. Czemu jest zawsze w telewizorze?
昨日の映像って、やっぱ りカンジ君だ。
Osoba w TV ostatniej nocy to na pewno był Kanji. No super, tylko co z tym robimy?
ああ、それ に思ったん だけどさ。
Tak, i właśnie zdałem sobie z czegoś sprawę, że Kanji jest dziwny.
例の共通点、母親の方なら該当して んだよ。
Pamiętacie o tych cechach wspólnych, o których rozmawialiśmy?
一件目 の山野アナの関係者で、しか も女性だ。
Jego mama pasuje. Była kobietą. Jest kobietą. Znała panią Yamano.
でも、テレ ビに映っ てたのは 息子の幹事の方。
Ale to jest on. Syn pojawił się w telewizorze. Co to oznacza?
どういうことだ？
Jeżeli się pojawił, to znaczy, że on jest celem, right?
うん。映像だとそ れ っぽいよな。
Tak, na to wygląda, przynajmniej patrząc na obraz w TV.
条件 は母親の方が合ってるけど。
Ale to jego matka bardziej pasuje. Czy aby na pewno? Zakładam, że bierzemy pod uwagę tylko te kryteria, o których rozmawialiśmy. No to tak.
あ、これ って私の時と似てるかも。
Może to jest podobne do mojego przypadku.
よく考えたら、被 害者の条 件に一番合うのって、私よりお母さんだったはずでしょ。
Jakby się nad tym zastanowić, to moja matka bardziej pasowała na ofiarę niż ja. Jakkolwiek źle by to nie brzmiało,
山野さんに直接対応してたの、お 母さんだし。
to ona rozmawiała bezpośrednio z panią Yamano, ale to mnie wrzucono.
なのに、狙われたのは私だった。
だから、今度も母親じゃなくて 息子がっ て こと？
Czy to oznacza, że znowu namierzone zostanie dziecko, a nie matka? Na to wygląda.
でもそれじゃあ動機 が本当に意 味わかんないじゃん。
Ale jeżeli to prawda, to motyw zabójcy nie ma większego sensu. Czy ci ludzie jeszcze się nie nauczyli, że nie wszystko musi mieć sens?
口封じにも恨み晴らすこと にもなんないし。
To nie ma żadnego związku z uciszaniem świadków, ani zemstą, czy czymś.
読み違えてん のか。
Myślicie, że mam złe podejście do tego?
実は最初の 事件か ら恨みで も 復讐でも なかったとか。
Że nawet pierwsza sprawa nie miała nic, żadnego związku z zemstą albo jakimiś urazami?
あるいは、あの染め物屋自 体に何か秘密がある。
A może jest jakiś sekret w sklepie włókienniczym? Trzeba sprawdzić. A to nie dziś.
ああ、もう わか んなくなって きたぜ。
A, ja już nic nie wiem. Ale nie możemy tego zignorować.
でも、このまま放っておけない。
ああ、こ り ゃもう、辰巳幹事に直接聞いてみ た方がよくない？
A może po prostu spytamy Kanjiego? Okej, zrób to! I dare you, zrób to!
何か気になることない かってか、怖いけ どさ。
Moglibyśmy przynajmniej zobaczyć, czy coś się dziwnego się ostatnio stało. Przeraża mnie, to prawda, ale...
なあ、そういやさっ き カ ンジのやつ、変なちびっこ と約束してたよな。
Ej, czy Kanji nie miał się spotkać z tym dziwnym chłopakiem?
学校に迎えに 行く とかなんとか。
Coś mówił o spotkaniu się w szkole.
カンジって 入学早 々学校サボりま くりって聞いたけど、なん か怪しくね？
Słyszałem, że olewał szkołę, odkąd zaczął się nowy rok. Czy to nie jest dosyć dziwne?
確か に雰囲気は妙だったね。
Tak, coś było dziwnego. Tak, to jest podejrzane.
言われてみると怪しい。
Dzieje się tu coś dziwnego.
匂う。なんか匂う気がする。
Czuję to. Kobieca intuicja. Pamiętajcie, żeby się jej słuchać.
匂うって、クマかよお前は。
Czujesz? Brzmisz jak Teddy.
けど、実際何かつか める かもよ。
Ale mimo to możemy znaleźć jakieś poszlaki.
よし、張り込みしてみようぜ。
Okej. Najpierw przeszukajmy Kanjiego i sklep jego rodzinny.
幹事と染め物店の両方。絶対犯人に先越されたくないしな。
Na pewno nie chcemy, żeby zabójca miał nad nami przewagę.
というわけなんで、天 城、携帯 番号 教えてみない？
Skoro o tym mowa, Iko, mogę dostać twój numer komórki?
ちょっと、あん たま さかそれが狙い？
Ach, to był twój plan, czyż nie?
いや、違うって。
Nie?
俺、こん中で天 城だけ番 号 知 らないからさ。
Mam numer każdego z tej grupy, oprócz jej.
それに、あ行の知り合い少ないし。
I moja sekcja na Y potrzebuje trochę ciepła.
はぁ、あんたそ ういえば、夜中に かけてきて下 ネタとか や め てくれ
Tak, a propos. A skoro już o tym jesteśmy, czy mógłbyś przestać dzwonić do mnie tylko po to, żeby opowiadać jakieś sprośne kawały? Yosuke. Zawiodłem się na tobie.
る？リアルに変態っぽいよ。
Naprawdę brzmisz jak jakiś zboczeniec.
俺は 天城と 話してんの。
Hej, próbuję porozmawiać z Yukiko. I naprawdę sądzisz, że po czymś takim da ci swój numer?
あ、思い出した。
A tak.
今日、お豆腐 買って帰るんだ。
Muszę kupić trochę tofu po drodze do domu.
うわ、一切聞いて ねえ。
Nie usłyszała mnie nawet, no.
はいはい。じゃあ 明日ね。
Okej, w takim razie poszukiwania zaczynają się jutro.
でもそっか。
Poszukiwania, śledzenie ludzi.
張り込み？尾行？やば、地 味にワクワクしてきた。
O, aż mnie ciarki przechodzą. Nie wiem, czy to dobrze. Czy źle? A, zapowiada się długi dzień. Jest coś dobrego do jedzenia? Moment. Najpierw zapiszę. A, dobra. Ciekawe, czy to się da wypić. Jak to się nazywa jeszcze raz? O co? Jest. Czuję się oszukany. Tak, pójdę spać, ale nie teraz.